Siemano, siemano widzowie, tutaj Milo. Dzisiaj będziemy z moim kolegą Tiopentalem grać yy, challenge.
Siema, siema. P L F L.
Będziemy robić challenge na Battle Royale.
Same snajpy, tak?
Nie no, może snajpa pompa? <coughs>
Nie, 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 to jak nie challenge. Snajpy same.
Sam snajpy, dobra.
Bo wiecie, musimy przetestować ten kod picia F L.
To też prawda. Tylko problem jest taki, zapomniałem, gdzie są boty, które sprzedają snajpa. Ej, mogę teraz sprawdzić w sumie.
Tu, tu.
Dobra, bos, bota mamy. Ze snajpą mamy bota tam, gdzie zaznaczyłem.
Tu jest bot ze snajpą, mordo.
Ej, ja też mam bota ze snajpą.
Tu chodź ta, tu gdzie ja zaznaczyłem, bo jest bezpieczniej.
Ej, czekaj.
Ej, nie ma tego, nie ma tu trat, tratwy tutaj.
Nie no, ja zaznaczyłem. Tam będzie bezpieczniej, gdzie ja zaznaczyłem. Nie, no, tam gdzie zaznaczyłem będzie bezpieczniej. Tutaj.
Hmm.
No dobra, lecimy tam, gdzie zaznaczyłeś. A tam jest bot?
No, chłopie, od zawsze on to był.
No tak, jest. No jest, tylko czasami jak tam jestem, to tego bota nie ma. Pewnie ktoś go wykupił.
No, teraz to na pewno nikogo nie wykupił, bo dopiero lądujemy.
No.
No nie, no jest.
Tak, jest.
Mogę go zaznaczyć?
Szkoda, że nie można go wynająć.
Znaczy.
Są trzy snajpy. Jaką masz?
Bez, nie, no z cztery K, no. Też mam z cztery K.
Ej, no masz to samo co ja.
Dobra, poradziłem sobie. Ej, już.
O, butla, butla.
No nie no, same snaj-, snajpy.
Dobra, dawaj lecimy na Olimp.
Albo, to, no nie wiem, to będzie ciężkie zabić ludzi z medalionem.
Tu chodź.
Ej, ja mogę nam wynająć bota. Wynajmuję bota.
To wynajmij.
Wynająłem. Najgorzej, że nie ma ammo do snajpy.
No właśnie. To mnie... E! Właśnie wypadło ammo, no weź.
Ej, to wyrzuć mi swoje całe i je przedziel na pół.
No dobra. Dzięki.
Chodź butle i lecimy na strzelankę. No chodź. Albo wyjdziemy. Ej,
E, to ktoś tu jest.
czy
Widzę.
stamtąd strzelają?
Ej, on się buduje nawet. Ej, chodź tu! Pomóż!
Na mnie z pleców walą. No on jest niepoważny, ja nie mam matsów. Skąd oni tam strzelają?
Dobra, jeden leży, jeden leży, jeden leży.
A, zabiłeś. No kto jeszcze strzela?
Nie wiem, tu jakiś, ale nie mam amunicji już.
sto szesnaście.
O chłopie. Ja mam jeden, jeden, jedną amunicję. Jeden nabój.
Tylko?
Cześć. Zrobiłeś ten jakiś...
Nie! Chłopie, on dobrze... On pikuje dobrze.
No mam jeden strzał, to tak trafię.
De- headshot snipe.
Let's go.
Dead.
Weź. Trzeba się tam wspiąć. Bo naboje, bo ja mam jeden nabój.
Ja nie mam matsów nawet. O, chodź. Daj mi ten jeden nabój.
A, nie mogę ci dać.
No trudno. Ja tu przedzielę na pół. Masz.
Kolejny bot X D.
Czyli mi dałeś trzy, tak, naboje? Tak? Trzy ile?
No ja też mam trzy. Ej, tu się grindują.
No wiem właśnie. Ej, to tutaj blisko!
Ej, coś się zbagowało. Aha. To gra się zbagowała. Super. Przydałby się bardzo bunkier.
Ej, tutaj, tutaj, tutaj. Kroki, kroki. Yy, na górze.
Dobra, idę. A, no mam kroki. Wchodzę. Go tu nie ma.
Leży.
Headshot?
No.
Masz coś do snajpy?
Ej, spoko, mamy trzy flagi.
Ja mam dużo leczenia na wszelki.
No ja mam dwie apteczki.
Ja mam dwie apteki, czterdzieści H P w butli, dwa bigi i sześć minisów. No to czekaj. Mm. Dobra, dawaj na slajdy. Mm, tak w ogóle to sorry widzowie za kaszel, ale mam takie życie. Chodź, butle mam. Chodź, jagódka.
Aha, ty masz. Ej, medal tu jest, dawaj.
Nie wiem, czy go zabiję sam snajpą. Cztery zabiję.
Zabijemy.
Co, i w krzaku siedzą?
Ej. Ja raz to miałem takiego medalionistę, co kurde, z- ledwo zabił bossa, już na mnie szedł, ale zabiłem go. Ej, mi się zdaje, że jestem na twarzy jednego z nich.
Mi się wydaje, że zaraz mi wystrzelą.
Tak, kroki mam.
Słyszę kroki.
Nie. Nie, ja ginę, ja ginę, ja ginę, ja ginę.
Nie no, jeden dostał, ja mam zero, ja tepnąłem.
Uciekam. A, zabij mnie.
No, zabijemy widzowie.